Boty to taka automatyczna konwersacja z Twoim klientem poprzez Messenger. Coś takiego, co możesz znać jako system do wysyłania es em esów, kiedy wysyła Ci do wszystkich Twoich klientów przygotowaną przez Ciebie treść. I to jest coś takiego, tylko właśnie działa na Messengerze. I dlaczego właśnie boty mają Ci pomóc do tego, żeby zdobywać nowych klientów? Trzeba zrozumieć jedną kwestię, że zdobywanie nowych klientów to nie jest tylko to, jaką dajesz ofertę, czy to będzie zniżka na dany zabieg, czy w ogóle jakaś promocja super na Twoją ofertę. To nie chodzi o to, to jest kolejny etap Twojej komunikacji z klientem. Najważniejsze to są pierwsze dwa etapy, czyli zaciekawić i zainteresować. I dopiero później ten Twój klient w ogóle chce zobaczyć, co masz do zaoferowania, a najważniejsze to jest skupić uwagę. I właśnie do tego służą boty. Czyli między innymi może widziałaś, widziałaś coś takiego, post na Facebooku, gdzie było napisane: skomentuj post, a prześlemy Ci coś, jakieś opracowanie w P D F-ie, jakoś coś dodatkowego, co szczególnie można byłoby tak naprawdę wpisać w treści wiadomości. Ale poprzez to, że boty umożliwiają automatyczne odpowiadanie osobom, które skomentowały Twój post na Facebooku, to właśnie jest, jest, to jest takie zabudowanie zaciekawienia, zainteresowania. Czyli możesz dać jakąś treść po prostu w treści Facebook, w treści na Facebooku, ale także możesz powiedzieć, mamy coś ciekawego w P D F-ie, tylko skomentuj post i Ci wyślemy to właśnie w Messengerze. To właśnie bot to jest taki automat, który umożliwia coś takiego, więc boty są rewelacyjną możliwością i szansą dla Ciebie, żeby zaciekawić, zainteresować klienta, żeby w ogóle, żebyś miał, miała szansę przedstawić swoją ofertę, że wykonujesz taki zabieg, jesteś świetna w tym, co robisz. Osoby, które zaczynają robić boty, popełniają jeden podstawowy błąd, to znaczy mają takie za duże trochę oczekiwania co do wcześniejszych swoich działań. To znaczy na przykład przygotowujesz taki post, gdzie pakujesz jakąś treść atrakcyjną dla Twojego klienta, jakiś poradnik w P D F i mówisz, skomentuj ten post, a prześlemy Ci właśnie coś. No i później się okazuje, że odpowiada pięć osób i myślisz sobie, mmm, nie mam z tego nowych klientów, w ogóle jest mało komentarzy i tak dalej. Chodzi o to, że jak sobie, że tak powiem, pościelesz, tak się wyśpisz, tak, tak jest to porzekadło i tak jak tutaj teraz, jeżeli wcześniej nie prowadziłaś, nie prowadziłaś konwersacji z swoimi klientami, jeżeli wcześniej pojawiały się tylko ogłoszenia typu świetny kosmetyk, świetny zabieg i nie było tam czego komentować, nie było tematów do rozmowy, no to teraz się trochę nie dziw, że, że tak powiem, musisz przyzwyczaić swoich klientów do tego, że dajesz wartościową treść właśnie poprzez zapakowaną w takie e-booki, P D F i tak dalej. Więc jeden podstawowy błąd to duże oczekiwania, y, które mają przyjść od razu, czyli oczekiwanie dużego efektu od razu, a to trzeba krok po kroku przyzwyczaić swoich klientów, że masz coś tam wartościowego i w ten sposób budować z nimi relacje, a dopiero później, kiedy klientka będzie miała wybrać jakiś sobie zabieg, no to naturalnym wyborem staniesz się ty, no bo ty dostarczałaś wiedzę, ty jesteś ekspertem, a ty to wszystko dzięki właśnie botom.
Branża beauty to doskonały materiał do tego, żeby reklamować się poprzez boty. Dlaczego? Istnieją do tego trzy powody, trzy takie główne powody. Pierwsza sprawa, w Messengerze możesz przesyłać zdjęcia, filmy, czyli dokładnie możesz pokazać efekt przed i po. To inaczej wygląda niż w es em esie, kiedy mówisz masz rewelacyjny zabieg, a w Messengerze wysyłasz taką informację, że masz rewelacyjny zabieg, zobacz efekt przed i po i to bardziej angażuje człowieka. Drugim, drugim ważnym czynnikiem to jest edukowanie. Możesz naprawdę w wielu aspektach edukować swoich klientów, czyli jak wybrać kosmetyk, czy na przykład jak często trzeba stosować peeling do twarzy, albo dlaczego ważne to jest to, żeby w latem na przykład nie wykonywać jakichś mocnych zabiegów złuszczających. Czyli możesz naprawdę bardzo dużo edukacji w to włożyć, czyli na przykład zrobić post i przygotować e-book i powiedzieć skomentuj ten post, a w tym wypadku, e, tutaj otrzymasz od nas ten, ten e-book. I trzecim elementem bardzo ważnym, który umożliwiają boty, jest robienie quizów, czyli z jednej strony psychozabaw takich, e, rozrywki, a z drugiej strony takich quizów dopasowujących daną, dany zabieg na przykład do Twoich klientów. Możesz zadać pytania, czy Twoja cera jest tłusta, sucha, mieszana. Zaznacz. Ktoś zaznacza i w, w odpowiedzi dostaje tam kolejne pytania, a później odpowiedź, że dla Ciebie na teraz rekomendowany zabieg czy kosmetyk to będzie taki, czy tam, czy po prostu różne inne quizy, więc branża beauty ma duże pole do popisu, żeby właśnie przyciągać uwagę klient, klientów dzięki botom.